To jest moja książka o Chinach. Piotr Napierała, Chiny i Japonia, a Zachód, historia nieporozumień. Dobra. To... A to jest bibliografia do tej książki. I tak dalej. Ale Maciek Józefiak i tak wam powie, mimo że są jeszcze dodatkowe, około dwudziestu książek o Japonii i Chinach, które omawiam na moim kanale. Ale Maciek Józefiak i tak wam będzie mówił, taki ekonomista, pożal się Boże, będzie wam mówił, że... Hmm, będzie wam mówił, że moja wiedza o Chinach jest z YouTube'a, od Serpency albo coś tam. Tylko. No, dobrze. Chcecie się do mnie przypierdalać? Przypierdalajcie się, ale z sensem może, co?